Dzień dobry, moi kochani ludzie, witam się z wami serdecznie, ale to bardzo serdecznie w Dniu Wszystkich Świętych, w Dniu Pamięci, w Dniu Wspomnień, w Dniu Zadumy. Znajdujemy się na angielskim cmentarzu, z którego nieraz się z wami łączyłam w takich chwilach, kiedy było mi smutno, kiedy chciałam usiąść i właśnie się zatrzymać, pomyśleć, powspominać, zebrać myśli i jakoś ogarnąć głowę. Dzisiaj łączę się z wami z tego miejsca i szczególnie, szczególnie chciałam pozdrowić wszystkie te osoby, które nie mogą dzisiaj być na cmentarzu, pozdrowić. Chciałam się połączyć z tymi osobami, spróbować chociaż w malutkim procencie przekazać atmosferę cmentarza właśnie tym osobom, które nie mogą dzisiaj się znaleźć na cmentarzu u swoich bliskich z różnych przyczyn. Są osoby chore, które nie wychodzą z domu. Są osoby, które mieszkają, tak jak na przykład ja z Janem, poza granicami Polski, kiedy po prostu, wiecie, no nie możemy przyjechać w tym dniu i odwiedzić groby naszych bliskich. I właśnie dla tych osób, które nie mogą dzisiaj być na cmentarzach, łączę się tutaj z tego miejsca i chciałam wam pokazać, jak wygląda cmentarz angielski w Dniu Wszystkich Świętych. Taki dzień zadumy, wspomnień, tak jak powiedziałam. Zatrzymujemy się i przychodzimy do tych naszych bliskich, aby powspominać, aby uspokoić głowę, aby odczuć tę atmosferę ciszy. Moi kochani, bardzo ciężko, bardzo ciężko. Nie mogę być u Daniela, wiecie o tym. Jestem o tyle spokojna, że wiem, iż Daniel ma ten grób zadbany, ma ten grób posprzątany, palą się lampki, ale jako mama, już wam mówiłam, bardzo cierpię z tego powodu, że nie mogę dzisiaj być u niego. Chciałabym po prostu być, wiecie, przy grobie, usiąść sobie na ławeczce i tam, w tamtym miejscu porozmawiać z Danielem. Niestety nie mogę tego zrobić. Dlatego przyszłam sobie tutaj usiąść i po prostu się wyciszyć. Tak wygląda cmentarz. A wiem, że to jest zupełnie inny cmentarz od naszego cmentarza polskiego. Chodź tu, Baryłko, chodź, chodź. Barek jest ze mną oczywiście. Usiądziemy sobie chwilkę, porozmawiamy. Muszę wam powiedzieć, że nie wiem, już nawet nie liczyłam, które to jest Wszystkich Świętych tutaj w Anglii. Poza, wiecie, granicami Polski. Barek, no jest to bardzo ciężka chwila dla mnie. Wiecie, takie mam refleksje dzisiaj. Już wczoraj wam mówiłam, że nachodzą mnie refleksje, że wspominałam moją babcię, wspominałam te chwile, kiedy z babcią przychodziłam sprzątać groby. I wtedy, kiedy przychodziłam z babcią sprzątać groby, nie myślałam o tym, co się działo, co się dzieje i co się będzie działo. Przez myśl mi nie przeszło, że nasza rodzina się tak rozsypie, że przyjdzie taki czas, kiedy oprócz tego, że nie będzie tej rodziny, to jeszcze nie będę mogła przyjść na cmentarz do moich bliskich i zapalić lampkę, posiedzieć, porozmawiać z nimi. Oczywiście wiecie, że robię to cały czas, że świeczka się w domu pali, są kwiatki, ale brakuje mi tego cmentarza, tego właśnie tej chwili zadumy, kiedy mogłabym usiąść i pobyć przy moich bliskich, przy pomnikach. I odnośnie tych refleksji, o których wspominałam, tak dzisiaj sobie myślałam, kiedy pierwszy raz dosięgnęła mnie informacja o śmierci kogoś bliskiego i jak to się w moim życiu potoczyło, jak to wyglądało. I próbowałam ustalić, wiecie, w pamięci, kiedy pierwszy raz dotarła do mnie informacja o śmierci kogoś bliskiego, kogoś z rodziny. I Przypomniało mi się, że kiedy byłam małą dziewczynką, nie jestem w stanie w tej chwili ustalić dokładnie, który to był rok, ale myślę, że miałam gdzieś około 6 lat. Dotarła do nas bardzo smutna wiadomość, że zmarł wujek Stachu. To był wujek, to był brat mojego dziadka, taty mojej mamy. Dziadek mój zmarł bardzo wcześnie, ja miałam 4 latka, pamiętam go jak przez mgłę, ale wiecie, no czteroletnie dziecko ileż może pamiętać, natomiast sześcioletnie dziecko pamięta już dużo więcej. I pamiętam, że uwielbiałam wujka, po prostu był cudowny, mieszkał na wsi w województwie poznańskim i tam bardzo lubiłam do nich jeździć. Wujek był zawsze taki wesoły, zabierał mnie do obory, do zwierzaków, do świń, do krów, do koników. Wiecie, że kocham naturę i już wtedy uwielbiałam to miejsce. Dziadek miał pszczoły i po prostu ja go tak lubiłam. Dla mnie to była osoba, która się mną tak cudownie zajmowała w taki inny sposób, bo przecież na przykład tata też zawsze dbał o to, żebym ja ten kontakt z naturą miała. Miałam kontakt z tatą, tata bardzo zawsze był przy mnie, zawsze mnie wspierał i pomagał i wychowywał. Ale wujek był inny. Wiecie, wieś dla dziecka, które kocha naturę, dla dziecka, które się wychowywało w bloku, to taka wieś była naprawdę ogromną egzotyką. I jak dotarła do mnie ta wiadomość o śmierci wujka Stacha, to pamiętam, że bardzo płakałam i mama była tak bardzo zdziwiona, że to znaczy po latach mama mi opowiadała, że była bardzo zdziwiona, że takie małe dziecko tak intensywnie, tak bardzo zareagowało na wiadomość o śmierci wujka. Idzie jakiś pan z kwiatami. No, bardzo rzadki widok, kochani. Jedna osoba na cmentarzu. Zobaczcie, idzie pan. I później przez wiele lat nie było tej śmierci wkoło nas. Zawsze mama powtarzała, że dziękuję Bogu za to, że jesteśmy cali, zdrowi, że są zdrowe dzieci, że mamy gdzie mieszkać, że jesteśmy wszyscy razem i jesteśmy taką rodziną, która właściwie, no poza tym, że no była bieda, nie przelewało się w domu, ciągle na coś brakowało, wszystko trzeba było tak ciężko zdobywać. To mama zawsze powtarzała jedno, że najważniejsze jest to, że mamy dom i że jesteśmy zdrowi.
I potem tej śmierci nie było. Czasami się słyszało, że jakiś sąsiad zmarł, że wiecie, ktoś tam daleko, jakiś dziadek, wujek kogoś tam. Zawsze to było gdzieś. I pierwszą taką śmiercią, która naprawdę we mnie już tak uderzyła, kiedy ja byłam dorosłą kobietą, to była śmierć mojej babci, mamy mojej mamy. To był rok 2000 i pamiętam, że wiadomość o śmierci babci dotarła do mnie, kiedy jechałam odebrać swój dyplom z uczelni. To było, już mówiłam, w 2000 roku. Skończyłam studia i taka byłam szczęśliwa, że jadę po ten wymarzony dyplom i dostałam telefon z informacją, że zmarła babcia Hela. Wczoraj wam o niej wspominałam, że piła zawsze herbatę ze szklanki, herbatę z cytryną z 3 łyżeczkami cukru. I to była taka pierwsza poważna śmierć. Ten krąg śmierci zaczął się nagle, wiecie, zaciskać, jakby przybliżać do nas. I potem zaczęli odchodzić coraz tacy bliżsi znajomi, bliżsi sąsiedzi, wręcz z klatki naszej, gdzie mieszkaliśmy, czy jacyś koledzy, wiecie, zaczęły się nowotwory, takie różne choroby. I tych sytuacji zaczęło się, tych informacji o śmierci zaczęło się pojawiać coraz więcej. Ale nigdy wtedy nie pomyślałam, że ta śmierć tak bardzo w nas uderzy, że ten krąg zaciśnie się tak blisko, że ta rodzina się rozleci, że dojdzie do tego, że odejdzie mój syn, odejdzie mama. Część ludzi, których tutaj znaliśmy, którzy byli z nami, powyjeżdżali, powyprowadzali się do innych miast, wrócili do Polski i nie obejrzeliśmy się, kiedy zostaliśmy praktycznie sami tutaj. Kochani moi, jakie jest przesłanie tej mojej dzisiejszej wypowiedzi? Chciałam wam powiedzieć, prosić was o to, żebyście szanowali to, co macie, a często nie doceniamy tego. Nie doceniamy tego, że jest rodzina, że jest nas dużo, że w momencie, kiedy przychodzą na przykład święta Bożego Narodzenia, siadamy przy pełnym stole, jest gwarnie, wesoło, jest nas dużo. Ja pamiętam, że jako mała dziewczynka zawsze marzyłam o tym, żeby nas było dużo przy tym stole, żeby było wesoło i bardzo cieszyłam się, bo u nas był taki dom, że często zdarzało się, że właśnie były święta We Wigilię osoby, które nie miały co ze sobą zrobić. Mama zawsze zapraszała, <laughs> zawsze ktoś się znalazł. I ja się wtedy tak bardzo cieszyłam, że jest nas więcej. Każda osoba, która siedziała przy stole, kiedy nas się robiło więcej, to we mnie wzbudzała taką ogromną radość. I zawsze sobie powtarzałam, że moja rodzina to będzie taka duża, będzie przynajmniej trójka dzieci, stado psów i w ogóle będzie gwarny, wielki, wesoły dom. I naprawdę no nie mogłam przewidzieć, że to życie się tak ułoży, że w sumie zostaniemy we dwójkę z Janem i wiecie, ze stadem zwierzaków naszym. Ale doceniamy to, co mamy i staramy po prostu się szanować nawzajem, żyć w cieple, w miłości i naprawdę pamiętajcie o tym, że właśnie to jest najcenniejsze w życiu. Nie rzeczy, które kupujemy, bo telewizor czy auto możemy zawsze kupić. Natomiast ci bliscy, którzy są obok nas, którzy żyją, którzy mogą usiąść z nami przy stole, oni są najważniejsi. To jest największa wartość, jaką mamy w życiu. Pamiętajcie, moi drodzy, bo dopiero wtedy, kiedy to tracimy, kiedy ci bliscy odchodzą, wtedy dopiero zdajemy sobie sprawę z tego, jak straszna jest śmierć, jak straszna jest pustka wokół nas. Naprawdę im człowiek staje się starszy, tym bardziej docenia tych przyjaciół, te rodziny, tych bliskich, których ma wkoło siebie. Osoby młode, bo osobom starszym tego nie muszę tłumaczyć, bo już wiecie, jak to jest, kiedy ta śmierć zawęża swój krąg, kiedy zbliża się do nas i bezpośrednio nas, wiecie, dotyka. Natomiast osoby młode, wam się wydaje, kochani moi, że znaczy wam, no nam też się tak wydawało, kiedy mieliśmy 20-30 lat, że zawsze będzie nas pełno przy stole, że zawsze będą rodzice, dziadkowi, bracia, kuzyni, wiecie, że będą dzieci, że zawsze nas będzie dużo. To tak nie jest, widzicie, czasami w chwilę można stracić wszystko. Naprawdę odzywają się do mnie różne osoby. Słuchajcie, są mamy, które tracą dwójkę, trójkę dzieci. Tracą całe rodziny. Czasami odchodzi, wiecie, jest wypadek, giną rodzice, giną dzieci, zostaje jedna osoba na przykład. Nie chcę nawet o tym mówić, bo jest tak straszne. Pamiętajcie, moi drodzy, że to jest największa wartość, jaką mamy. To, że są ci bliscy koło nas. I szanujmy to, szanujmy. Zatrzymajcie się dzisiaj, zastanówcie się nad tym swoim życiem. Jacy jesteście w stosunku do swoich bliskich.
Czy jest ten szacunek, czy jest miłość, czy jest zrozumienie, czy jest wsparcie. To są najważniejsze wartości w życiu, jakie my możemy nieść. Ta miłość z serca, którą dajemy. Już wam tyle razy tłumaczyłam, że to jest największa energia, jaką możemy pozyskać i jaką możemy dać ludziom. Kochani moi, chodźcie, przejdziemy się jeszcze troszeczkę tutaj chwilkę między grobami. Ja was ściskam bardzo mocno. Przekazuję wam moc, moc tej mojej energii. Dla wszystkich osób samotnych, dla wszystkich cierpiących, dla wszystkich mam, rodziców po stracie dziecka, dla wszystkich osieroconych rodziców, dla wszystkich ludzi, którzy stracili mamę, tatę. Tak wiele osób pisze do mnie, że odeszła mama, odszedł tata, że tak bardzo cierpicie, że nie możecie się z tym pogodzić. Tak samo rodzice. Śmierć była, jest i będzie. I trzeba się nauczyć żyć z tym bólem, z tym cierpieniem, bo wiecie, często mi też piszecie takie rzeczy, że takie przemyślenia prawdziwe i bardzo mądre, że ci nasi bliscy teraz są już wolni, szczęśliwi i spokojni, bo oni są w tym drugim świecie i nie ma znaczenia, gdzie są pochowani, co się z nimi tutaj dzieje i my się nie musimy o nich martwić. Ale pamiętajmy, że ta tęsknota, która jest, to ona jest, my tutaj cierpimy na ziemi, a te osoby, które odeszły, są rzeczywiście wolne i szczęśliwe. Tylko dla nas jest bardzo ciężko nauczyć się żyć z tym bólem, z tym kamieniem, z tym pękniętym sercem. Dlatego ja wam cały czas powtarzam, że ta energia, ta miłość płynąca z głębi serca może nam pomóc. To jest najważniejsza wartość w życiu. Miłość, szacunek, to ciepło, które od nas płynie. Przekazujcie je dalej i zobaczycie, że to do was wróci. Kochani moi ludzie, ściskam was bardzo cieplutko. Mam nadzieję, że ten dzień udało wam się spędzić przy grobach swoich bliskich, że się zatrzymaliście dzisiaj i porozmawialiście z nimi, uspokoiliście głowę, powspominaliście. Mam nadzieję, że nie były to tylko łzy, ale i takie uśmiechy, takie fajne wspomnienia. Starajcie się zawsze wspominać swoich bliskich, takie te fajne chwile.
Ja jak mi się robi smutno, już wam mówiłam, rozmawiam z moim aniołem stróżem, rozmawiam z Danielem, rozmawiam z mamą i staram się mówić do nich tak, jakby byli tutaj obok mnie, jakby na mnie patrzyli. I staram się również wspominać te fajne chwile, takie wesołe, kiedy się śmialiśmy, kiedy płynęły łzy, ale łzy szczęścia. Próbujcie to robić. Uwierzcie mi, że wtedy jakby odczuwamy taką, dochodzi do nas takie, uwalniamy się od tego cierpienia, tak jakby nam kamień z serca spadał, robi się lżej. Bo naprawdę te takie fajne, miłe wspomnienia pomagają nam przetrwać te ciężkie chwile tęsknoty, takiego bezdennego smutku, pustki, wiecie, tragedia się ciągnie i będzie się ciągnęła, bo tęsknimy coraz bardziej za tymi naszymi bliskimi. Te pierwsze chwile po śmierci bliskich są straszne, żałoba, ale to jest zupełnie inny czas. Natomiast to, co nadchodzi później, to są zupełnie inne emocje i z nimi trzeba się nauczyć żyć. Bo jeśli nie nauczymy się panować nad tymi emocjami i rozmawiać z tymi swoimi bliskimi, którzy odeszli i są już w tym innym wymiarze, to naprawdę będzie bardzo trudno. Musimy się nauczyć panować nad tym wszystkim i rozmawiać z nimi, po prostu uśmiechać się, rozmawiać, prosić o wsparcie i to zawsze pomaga, moi drodzy. Także jeszcze raz, kolejny raz żegnam się z wami, przekazuję wam moc, moc pozytywnej energii, energii miłości. Trzymajcie się, moi kochani. Do zobaczenia. Chodźmy, przejdziemy się jeszcze troszeczkę tutaj po cmentarzu. Takie tutaj drzewa wiosną pokazywałam wam, jak pięknie kwitną. Teraz już przechodzą w stan jesienny, ale jeszcze tych listków jest sporo. Przychodzą Anglicy, nie ma jakichś tłumów takich, wiecie, ludzi, ale mimo wszystko przychodzą i wymieniają te kwiatki. Nie ma zwyczaju zapalania lampek, ale wieczorem świecą się lampki takie, wiecie, te solarne na cmentarzu, także no jest to o tyle dobre, Że jednak te lampeczki rozświetlają cmentarz i są te światełka pamięci. Tutaj widzimy nowy grób, już Wam też w tamtym roku pokazywałam. Takie kwiatuszki są, takie jakby wianeczki, takie imiona są układane z kwiatków. To potem to przy pogrzebie jest kładzione na trumnie. Widzicie, mama. Tak te pomniki wyglądają. Tu jeszcze brateczki kwitną, troszkę wiatr wieje. No zupełnie inaczej ten cmentarz wygląda niż nasz polski cmentarz. No wiecie, co kraj, to inna kultura. No są wszystko urny tutaj pochowane, dlatego to są takie same płyty z imionami. Kochani moi, ściskam Was bardzo serdecznie. Trzymajcie się cieplutko w zdrowiu i w miłości. Do zobaczenia.